Cześć, z tej strony Sandra. Dzisiaj pokażę Wam box na rocznicę ślubu i nie taką byle jaką, bo czterdziestą. No, czyli wiecie, one mają tam te swoje nazwy i to jest akurat rubinowa rocznica, czy rubinowe gody, czy jak tam kto woli to nazywać. I właśnie dlatego zostałam poproszona, żeby, żeby tutaj było dużo koloru rubinowego, bordowego, czy, czy ogólnie coś w takich, w takich klimatach. I box wygląda w ten sposób. Zrobiłam go na bazie ze złotego papieru. Ja wszystkie bazy robię sama. I ten jest na takim złotym papierze z fakturą. To jest taki, wiecie co, chyba z, z galerii papieru, z tym, że tej, tej galerii od wizytówkowych papierów. I to był taki A cztery w całej paczce, po prostu chyba tam było dziesięć czy dwadzieścia arkuszy. No i tutaj właśnie złoty się przejawia we wszystkich dodatkach. Jest dużo, dużo bordowego odcienia. Ten papier tutaj na zewnątrz to jest, to jest galeria papieru i Królewskie Wesele chyba zero dwa arkusz. W środku też jest ten papier, z tym, że od drugiej strony, bo tam jest taki, wiecie, beżowo-brązowy, pewnie znacie te papiery i wiecie, jak wyglądają. No i tutaj mamy na wieczku taki koronkowy dodatek, element i to jest, słuchajcie, wycięty taki, taki duży kawałek, bo to jest tutaj jedno całe. To jest z tej koronki, która tutaj leży do ozdoby. Taki po prostu wycięłam kawałek i, i przykleiłam. Kwiatki, tutaj jest taki brązowy z foamiranu, który sama zrobiłam, taki trochę jaśniejszy i, i różyczki papierowe, właśnie też w takich odcieniach bordo. Widzę, że tutaj u Was y, przez kamerę to wygląda, jakby był taki krwisty czerwony, ale to jest ciemne bordo, takie, takie czerwone wino jakby. Wstążka vintage, taka też złota, y, sznurek beżowy, takie tam kawałki z wykrojnika ozdobne. No i napis czterdzieści lat razem, to jest wszystko potuszowane, powydzierane. Ogólnie cały ten boks jest taki vintage'owy, ale taki, wiecie, nie, nie jakoś mocno bałaganiarski, taki junkie, tylko bardziej właśnie taki elegancki, bym powiedziała. I w środku jest zdjęcie, no wiecie, takie oryginalne po prostu zdjęcie ślubne tej pary, która, która teraz obchodzi rocznicę. I to zdjęcie jest zakryte, także mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać, ale sami wiecie, jak to jest tam z, teraz ze zdjęciami, z wizerunkiem i tak dalej. W każdym razie jest zdjęcie w ramce i właśnie zdjęcie jest takie mocno vintage'owe, biało-czarne, wiecie, w takiej sukni ślubnej, ładnej i, i wiecie, jak to te stare zdjęcia wyglądają, mają swój klimat przede wszystkim. I właśnie dlatego stwierdziłam, że cały ten boks będzie w takim podobnym klimacie, trochę starodawnym, ale takim eleganckim.
No i tak jak mówię, jest beż-, bordowy, w środku jest trochę więcej beżu jeszcze. I tutaj właśnie mamy ten papier, ten co na, na zewnątrz, tylko że od drugiej strony. Ten bordowy, który jest na wierzchu, to jest, strzelam, że to będzie Zakochany Holmes, bo miałam tylko jeden arkusz gdzieś tam od kogoś tak kupiony na sztuki i, i jak już go pocięłam, to się skapnęłam właśnie, że wywaliłam ten pasek. I tutaj są w środku dwie strony z napisami. Tutaj jest napis właśnie Rubinowa rocznica i imiona. I tutaj na dole są życzenia. To jest zrobione w takim samym stylu. To jest na papierze takim z herbaty moczonym, chlapanym. Jeszcze jest dodatkowo potuszowane. Nie jest wycięte równo, tylko jest po prostu przy linijce oderwane, żeby te brzegi były takie postrzępione. A te dwie boczne strony są ozdobne. No i jak w większości boksów starałam się zrobić je tak nie symetrycznie, idealnie, ale po prostu są na, na przeciwne narożniki tak jakby. No i widzicie, że tutaj jest kompozycja taka, tutaj też jest kawałek tego papieru yy, herbacianego. Jest różyczka bordowa, dwie takie mniejsze, pod spodem jest też taki kawałek koronki, to jest ten sam, tutaj widzicie, o, ten kawałek akurat wystaje. Jest złoty narożnik metalowy. Znowu te elementy z wykrojnika, z tym, że tutaj w środku boksa y, dodawałam beżowy, bordowe, przepraszam. Y, I mazałam trochę Inką Gold złotą, żeby tam się coś błyszczało. I tutaj mamy dwa napisy takie, to są z tych pasków z napisami. I to są na pewno z U H K Gallery, z tym, że jaka kolekcja to, to teraz Wam nie powiem. Też mogę strzelić, że to jest Zakochany Holmes, patrząc na, na kolory tych napisów. Ale Wy pewnie będziecie wiedzieli lepiej i sobie tam sami dopowiecie co i jak. No i tutaj mamy napis Ty i ja, dwa serca, to się tak, wiecie, trochę rymuje. I dlatego tutaj też są dwa, dwa serduszka takie metalowe w takim kolorze starego złota, brudnego na, na sznureczku. No i na środku jest ramka ze zdjęciem, czyli to, co, co miało się tutaj znaleźć. Zdjęcie, tak jak mówiłam, jest zakryte. Z tyłu jest tylko taka podstawka zrobiona, żeby to, to fajnie stało. Jest zakryte wszystko sizalem. No i tutaj mamy kompozycję kwiatową, taki jaśniejszy, duży z foamiranu. Znowu te różyczki papierowe, taki mały, ciemniejszy kwiatek, wstążka vintage, listki takie są ciemne. No i znowu sizal, tutaj te, te o, y, zawijaski z wykrojnika. Ramka jest wycięta też z tego złotego papieru, z tym, że tutaj możecie zobaczyć, że ma inny odcień, bo ona też była tuszowana i brązowym, i czarnym tuszem, i wiecie, żeby to tak trochę postarzyć. No pod spodem jest tutaj jeszcze ta serwetka. To jest ta taka zwykła papierowa. Mam co prawda tych, tych serwetkowych wykrojników kilka, ale powiem Wam, że te serwetki właśnie lubię do prac vintage'owych, One są takie dosyć specyficzne, ten papier jest cienki, one się tak łatwo gniotą, się nawet łatwo drą. Potuszowałam ją trochę, czyli jest też taka trochę przybrudzona, nie, nie jest ładna biała. I one mi właśnie pasują do takiego starodawnego stylu, dlatego ją tutaj umieściłam. No i zdjęcie, tutaj mam kawałek odsłonię, o, sami zobacz, możecie sobie zobaczyć, że jest w takim, widzicie, fajnym, starym stylu, fajny klimat, samo w sobie to zdjęcie robi. No i myślę, że, że pasuje tutaj ta całość też do właśnie do, do tego zdjęcia. Także mam nadzieję, że się spodoba. Przede wszystkim tej parze, która dostanie je w prezencie, no bo wiecie, to jest jednak yy, fajna, fajna rocznica, fajna okazja. Yy, no i mam nadzieję, że będzie fajną pamiątką. Także na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję Wam za, za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmiki. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia. Pa, pa.